Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich pasieczników. Jednak las to jest las. Cisza, spokój, mistrzowskie powietrze i dziadunie, które teoretycznie niby nic, niby coś tam latają, a tu się okazuje po prostu, że zawalone miodem. Robię więc miodobranie i wziąłem się na sposób, przyjechałem bardzo wcześnie. Lawetę tam już na akacji oczyściłem ze sklepionego miodu, no bo wykorzystałem jakby, wiecie, ten moment, że pszczoły przez noc odparowały i nic jeszcze nie zdążyły dołożyć. Tutaj już jest elegancko zasklepione, no ale jak widzicie, tak naprawdę dwie nadstawki są pełne miodu. Tak więc dzisiaj to wywiruję, przywiozę tu jedną nadstawkę, wstawię ją pod spód, niech sobie tam spokojnie zasklepią. Tu obok w ulu jest ta sama sytuacja. Jednym słowem, wywózka do lasu to było mistrzostwo świata, no bo teoretycznie pożytki rozłożone, jakieś tam, wiecie, takie typowo leśne habazie. Miodu wcale nie jest mniej i dodatkowo jeszcze miód jest taki typowy wielokwiat, więc taki, jaki właśnie lubię. Obsługa nie jest trudna. Dziadunie sobie świetnie radzą. Pomimo tego, że to w takim gąszczu teraz już to wszystko zarosło, to latają i odkładają coś nawet dla mnie. Tak więc na jesień, jeśli wszystko dobrze pójdzie, trzeba będzie poszukać nowej miejscówki leśnej. Zaletą też jest to, że tu jest mało rodzin, tu jest 6 rodzin, więc te 6 rodzin po prostu sobie zrobię w pół godziny, czy tam wymianę matek, czy przeglądy, czy leczenie. No generalnie to rozbicie to jest odkrycie sezonu dla mnie, bo do tego momentu miałem lawetę i miałem po prostu pasiekę. I to tak było, że na pasiece zawsze z 30 rodzin, na lawecie 20. No i wiecie, przeglądy po prostu po kilka godzin. A tutaj 6 uli, wpadam, wypadam, dziękuję, do widzenia. Laweta 18 też się da jeszcze ogarnąć. Na pasiece trochę mniej, nawet nie wiem ile tam teraz jest, bo tam są odkłady. No ale też nie jest już taka duża liczba i to jeszcze jest za duża i tak mimo wszystko. Trzeba będzie to podzielić właśnie na kolejną leśną pasiekę. Po prostu sobie to ładnie rozdzielać. Wtedy to nie ma takiego właśnie szarpania, biegania i nerwówki. Tak więc dzisiaj miodobranie, pozabieram co jest zasklepione, na akację tam dołożę, chociaż wydaje mi się, że dzisiaj akacja się skończy, bo zapowiadają burzę, a to jest już tak naprawdę myślę, że piąty, szósty dzień chyba kwitnienia, jeśli nie nawet dalej. Tak więc jeśli przyjdzie burza, to to obłupi te kwiaty, ale i tak jest ok, nie ma co narzekać, bardzo dobrze to wyszło. Miodu jest dość dużo, teraz trzeba będzie po prostu to sobie pomału wybierać. Rzepak się będzie odbijał jeszcze długo, bo on tak naprawdę jest w gniazdach, jak gniazd nie wiruje. Ja mam taką <laughs> żelazną zasadę, zostawiam to pszczołom. No wiadomo, że jeśli są zalane ramki, nie ma matka gdzieś czerwi, to trzeba coś z tym zrobić, natomiast te parę ramek zapasu może być. One też przecież wiadomo będą sobie przenosiły to do nadstawek, więc trzeba tylko teraz dbać, żeby był susz, żeby było gdzie wynieść to z dołu na górę.
I pszczoły będą spokojnie robiły miejsce młodym matkom, które będą szalały i znosiły po prostu jaja. No, jestem bardzo zadowolony z tego sprytnie gospodarującego zapasami sklenara, bo jak widzicie, jest dalej zawalony miodem. Wypadałoby rozkopać gniazdo, ale tego nie zrobię. Dam po prostu dwie nadstawki, żeby młoda, niewyżyta matka miała miejsce. Pszczoły na pewno im pomogą, przyniosą cały zapas do góry. Ja to wywiruję i będę mnożył razy 40, a razy 40 to już inaczej niż razy 35, tak więc podejrzewam, że naprawdę grube inwestycje w tym roku na pasiece się <laughs> pojawią. Tak w ramach ciekawostki. Wiadomo, że wszyscy robimy to dla pieniędzy. Kto by wstawał rano i szedł do lasu po prostu grzebać w ulach, gdy można pić żubra i oglądać po prostu TVN24, no powiedzcie. Po prostu podniosłem ceny, sprzedałem już pierwsze słoiki za 40 zł. Nikt nie miał jakichś uwag, a jeśli miał, to chyba to przełknął, tak więc podwyżka stała się faktem. Krótka wrzutka, dziękuję Wam za uwagę. Jesteśmy w kontakcie, trzymajcie się.